Siemanko, jestem Lucky i witam was w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj lecimy z drugim odcinkiem z Q and A. W poprzednim odcinku wbiliście chyba z tysiąc łapek w górę, nawet chyba ponad, więc bardzo dziękuję wam za te wszystkie łapeczki w górę. No jak pod tym filmem będzie tysiąc łapek w górę, to lecimy z kolejnym Q and A, a my możemy już oczywiście przechodzić do pierwszego pytania w dzisiejszym odcinku. Okej, pierwsze pytanie, czemu masz nick zapomniany, a nie zapomniany? Ponieważ ym, jak dostałem te konto, właśnie była, był nick zapomniana. Wtedy jeszcze nie grałem w Blockstar Planet i, i właśnie grałem, dostałem te konto, bo na M S P miało wysoki level od pewnej osoby. No i w sumie, y, w sumie tyle tutaj do gadania mam, więc no, lecimy z kolejnym pytaniem. Okej, kolejne pytania. Jakbyś dostał cztery miliony złotych, to co byś kupił? No prawdopodobnie bym kupił sobie jakąś, nie wiem, jakiś fajny samochód. Na pewno, znaczy no nie mam prawa jazdy, ale wiecie, o co chodzi. Pewnie bym sobie kupił jeszcze jakiś dom. No ale to nie wiem, w sumie zależy, kiedy bym dostał te cztery miliony złotych w sumie, ale dobra. No i drugie pytanie, czy za dziesięć milionów złotych oddałbyś swoje wszystkie zmysły? No i odpowiedź brzmi nie, ponieważ wtedy bym nie widział, ani nic w ogóle nie czuł, więc to by było bez sensu, no wtedy jakbym nie żył. No i to by było po prostu bez sensu moim zdaniem. Okej, kolejne pytanie, który lepszy, Mateusz Szmyla czy Pasiek Official? Pozdrawiam serdecznie, również bardzo pozdrawiam i moim zdaniem, no i moim zdaniem lepszy jest Pasiek Official, lepszy, ponieważ mi odpisał, więc bardzo go szanuję. Bardzo dostałem dużo pytań od jedenaście Sznyla. Pierwsze pytanie, jaki masz widok za oknem? Mój widok za oknem jest, no normalny, no miasto i tyle w sumie. E, drugie pytanie, jazda konna czy zmywanie naczyń? Jazda konna, wiadomo. E, trzecie, kiedy jakiś vlog już właśnie wleciał, jak jeszcze nie widzieliście pierwszego vloga na moim kanale, to możecie o-, zobaczyć sobie, pojawi wam się teraz w karcie. Czwarte pytanie, Pasiek Official czy Mateusz Sznyla? Y, również dostałem te pytanie w poprzednim jakby pytaniu. Piąte, jaki jest twój ulubiony talerz? Mój ulubiony talerz to jest ten, który właśnie mam teraz na stole. Bardzo mi się on podoba. Y, Okej. Discord biały czy czarny? No czarny wiadomo. Chomiki czy koty? Wolę chyba koty, bo mam kota, chociaż chomiki też są bardzo super moim zdaniem. Team X czy ekipa? No ekipa oczywiście, no i samoloty czy łódki? Odpowiedź brzmi samoloty. Okej, kolejne pytanie, jak ma na imię Pasiek Official? No niestety mi nie wiadomo, więc w sumie, w sumie nie wiem, czemu pytanie do mnie, ale, ale dobra, nieważne. Okej, kolejne pytania. Jak lubisz, jak ktoś na ciebie mówi? Bartek, Bartek lubi, jak ktoś na mnie mówi. Kolejne pytanie, jak twój kot się nazywa? No niestety nie mówię o jego imienia kota, ponieważ jest to prywatne, może sobie nie życzy, żebym mówił jego imię. E, trzecie, ulubiony kolor, no to pomarańczowy, ale lubię też inne kolory, więc w sumie, no jak coś, lubię wszystkie kolory w sumie, ale najbardziej chyba pomarańczowy lubię. E, czwarte, Insta versus TikTok, no Instagram lepszy, wiadomo. Jaki typ TikToków lubisz najbardziej nagrywać? Najbardziej nagrywać TikTok typu śmieszne, no i takie są najlepsze moim zdaniem. Szóste pytanie, M- Minecraft versus K F C. Y, Minecraft wolę, moim zdaniem jest lepszy Minecraft, można sobie pograć w niego. Ulubione jedzonko, y, nie wiem w sumie jak jest ulubione. Pizza bardzo lubię, lubię kebab, na przykład frytki też lubię, no różne jedzenie.
Ulubiona liczba osiem chyba, ulubiona. Jak się poznałeś z Bolcem Kamloxem? Poznałem się z nim tak, że grałem sobie, w sumie nie pamiętam dokładnie, tak chyba grałem sobie i go poznałem, nie pamiętam dokładnie, ale to było dawno temu, więc no. Okej, kolejne pytania, tosty versus kebab, wolę raczej kebab, ponieważ tosty się szybko nudzą, moim zdaniem. Czy gdyby nie było kwarantanny, wstawałeś z łóżka do szkoły z chęcią czy niechęcią? Oczywiście z niechęcią. Kwarantanna trochę mnie tak jakby uratowała przed smutnym życiem, tak to jestem trochę bardziej wesoły, więc fajnie. Jaki masz znienawidzony kolor? W sumie nie mam, lubię bardzo dużo kolorów, ale znienawidzonego na pewno nie mam. Lecimy z kolejnym pytaniem. Kolejne pytanie, płacą ci za reklamę Xiaomi? No niestety nie, aczkolwiek może kiedyś, mam nadzieję, że kiedyś do mnie napiszą i zapłacą mi za tę reklamę, ponieważ bardzo polecam Xiaomi. No, pozdrawiam. Dobra, to by było na tyle na ten odcinek. Mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę, subskrypcję i zadacie jakieś pytania w komentarzu. Jak dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie w komentarzu komik, a ja wtedy wam przypnę serduszko, więc polecam wszystkim pisać komik w komentarzu. Ja wtedy wam przypnę serduszko, zobaczymy, kto dotrwa do samego końca. No i do następnego odcinka, cześć!